Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Na samym początku może dzisiaj zaczniemy od drugiej strony, odpowiemy sobie na zarzuty heretyków. Mianowicie, jak Maryja mogła zostać dziewicą po urodzeniu Pana Jezusa? Pięknie tłumaczy ten fragment święty Grzegorz z Nazjanzu, który mówi właśnie, że Pan Jezus po swoim zmartwychwstaniu również, kiedy wchodził do apostołów, pozostawił drzwi zamknięte, no ale jednak wszedł do środka, prawda? I podobnie tutaj, pozostawił Najświętszą Maryję Pannę zawsze dziewicą, ale jednak na ten świat przyszedł. Więc widzimy tutaj doskonałe to porównanie, które obrazuje, jak Matka Boża zachowała swoje dziewictwo. Ale właśnie propos tego, dlaczego Maryja musiała w ogóle zachować dziewictwo, nawiążemy sobie w kolejnej części tego filmiku. Natomiast kolejnym ich zarzutem jest to, że Maryja miała rzekomo jakieś inne dzieci, bo tam pisze, że przyszli na przykład matka Pana Jezusa z jego braćmi. No dobrze, tylko że jednymi z braćmi tego Pana Jezusa byli Jakub i Józef, których matką była m.in. Maria Kleofasowa, czyli co? Jakub i Józef powinni mieć dwie matki, z tego wychodzi, więc widzimy tutaj kompletne wypaczenie heretyków. Ale żeby zacząć od początku, gdzie Pismo Święte o tym mówi i to zapowiada? Więc kiedy zobaczymy sobie do Pieśni nad Pieśniami, ten fragment również można odnieść do Najświętszej Maryi Panny. W 4 rozdziale, 12 wersecie, natchniony autor pisze: Zamkniętym ogrodem jesteś siostrą a oblubienicą, a więc Maryja jest tym właśnie rajskim ogrodem Edem, jak uważamy, który jest zamknięty i właśnie z tego ogrodu rodzą się potem Adam i Ewa. A więc Chrystus, nasz Pan, który jest drugim Adamem, de facto już widzimy w Księdze Rodzaju tą symbolikę. Najświętsza Maryja Panna jest symbolem raju, który był rzeczywiście dziewiczą ziemią, która rodzi Adama, a jak przeciwstawia chociażby Adama święty Paweł Panu Jezusowi, nazywając Adama pierwszym człowiekiem, przez którego przyszła śmierć, tak przez drugiego Adama, Chrystusa, przyszło życie. Natomiast jeżeli zobaczymy jeszcze do Księgi Ezechiela, mamy tam również napisane, że ta brama jest zamknięta i przez nią wchodzi tylko Pan. Mamy tutaj więc wprost stwierdzenie, że ta brama jest dla wszystkich innych zamknięta i tylko Pan może przez nią wejść. No więc kto jest tą bramą? Rzecz jasna Najświętsza Maryja Panna, przez którą Pan Jezus przyszedł na ten świat. Więc to jeżeli chodzi o Stary Testament. A natomiast w Nowym Testamencie heretycy często powołują się na fragment pierwszego rozdziału Ewangelii według świętego Mateusza, gdzie pisze, że Józef nie współżył z Maryją do czasu, aż porodziła Pana Jezusa i tak dalej. No ale gdzie pisze, że współżył z nią dalej? Nic takiego tam nie pisze. Wręcz przeciwnie. Pisze, że nie współżył z nią i tutaj ewangelista zaczyna kompletnie nową myśl, więc kolejny argument jest obalony. No i właśnie, mamy w liście do Hebrajczyków również wspomniane, że Pan Jezus, jest to zresztą cytat z jednego z psalmów, mówi do Boga i będę oznajmiał imię Twoje moim braciom, w drugim rozdziale to mówi. No i właśnie, Adelfus, takie greckie słowo opisujące braci Pana Jezusa, zarówno tych bliższych jego krewnych, z którymi przyszła Maryja do niego, no i zarówno tym 500, którym się ukazał. Również do nich święty Paweł opisuje słowo Adelfus, czyli co, Pan Jezus miał 500 braci, mam rozumieć, tak? A najlepszym tego chyba przykładem będzie święty Paweł, który pisał listy do braci w Rzymie, do braci w Koryncie. To co, można z tego wywnioskować, idąc wypaczonym tokiem myślenia heretyków, że jego matka rodziła mu wszędzie braci?
Tym bardziej, że też na przykład do Tymoteusza pisze dziecko moje ukochane. No ale Tymoteusz przecież nie był jego fizycznym synem, więc widzimy tutaj kompletne wypaczenie heretyków, którzy biorą fragmenty Pisma Świętego dosłownie, a niektórych nie można brać dosłownie, tak samo jak chociażby tego momentu 7 dni stworzenia, które było tylko po to, aby uzmysłowić Żydom, po co jest szabat. No więc tak, do dzisiaj nazywa się na Bliskim Wschodzie bliższych krewnych, nie ma takiego określenia, stopniowania jak kuzyn, tak dalej, nazywa się ich po prostu braćmi, te osoby, które należą do najbliższej rodziny. A Maria Kleofasowa również należała do najbliższej rodziny Najświętszej Maryi Panny. No i właśnie, dlaczego Maryja w ogóle musiała zachować swoje dziewictwo? Ponieważ, jak opowiada nam o tym tradycja, również poparta apokryfami, między innymi właśnie protoewangelia Jakuba opisuje dzieciństwo Najświętszej Maryi Panny, która podobnie między innymi jak właśnie ten Samuel była uproszona przez swoją matkę, którą była święta Anna u Pana Boga, ponieważ ona również była bezpłodna, tak samo jak i ojciec Najświętszej Maryi Panny, święty Joachim, co stało się dla niego powodem do niesławy, gdy ktoś mu to wypomniał nawet w świątyni i uciekł na pustelnię od swojej żony. No i właśnie ta święta Anna zaczyna się modlić i uprasza ten cud, że święty Joachim wraca i Anna poczyna dziecko, którym jest właśnie Najświętsza Maryja Panna. No i co robi właśnie Anna? Obiecuje, że jeżeli pocznie dziecko, to ona je odda do świątyni. No i właśnie Najświętsza Maryja Panna się poczyna. I ona jest niesamowicie pokornym dzieckiem od samego początku, co widać. I oddaje właśnie Matkę Bożą do świątyni, gdzie odbiera kształcenie pod okiem kapłanów. No i tak jak podaje nam również to tradycja, to ona miała właśnie użyć tą zasłonę do miejsca najświętszego, która potem się rozdarła, kiedy Pan Jezus umarł na krzyżu. I właśnie co było nowością w czasach Starego Testamentu, właśnie Matka Boża podczas swojego pobytu w świątyni miała złożyć Panu Bogu śluby dziewictwa. No i zobaczmy, jak Pan Bóg pięknie działa. Maria zachowała swoje dziewictwo, ale urodziła Chrystusa, do którego w końcu była przeznaczona, aby go urodzić i przez to stać się matką dla całego Kościoła Świętego. Że Maryja jest matką całego Kościoła Świętego, możemy wywnioskować to z prostego faktu. Czym jest Kościół? Kościół jest ciałem Chrystusa. Przez chrzest stajemy się, jak mówi święty Paweł, częściami tego Kościoła. A więc skoro już tworzymy z Panem Jezusem jedno ciało, którego Maryja jest matką, to Maryja jest matką Kościoła, matką nas wszystkich. Zresztą w 19 rozdziale Ewangelii według świętego Jana Pan Jezus mówi do Jana Apostoła, który już był wyświęconym kapłanem, biskupem tego kościoła, czyli de facto już reprezentował Kościół pod krzyżem, że to jest jego matka, czyli mamy to stwierdzenie, że Maryja jest wprost matką Kościoła Świętego. Taki ojciec Kościoła, święty Hilary z Poitiers, opisując ten fragment Ewangelii, komentując go, mówi, gdyby Maryja miała więcej dzieci, to po co Pan Jezus by oddawał swoją matkę Janowi za matkę? Dla Żyda, który miał obowiązek przyjąć swoją matkę, która no wdowa w Izraelu była traktowana gorzej od zwierząt, to by była dla niego wielka ujma, gdyby ktoś za jego życia, gdyby ona rzeczywiście była jego matką, oddał jego matkę komuś innemu, więc Pan Jezus by musiał popełnić grzech, jeżeli by miał żyjących braci z Maryi, no i oddałby swoją matkę świętemu Janowi, który był de facto no obcym człowiekiem, prawda? Ale właśnie teraz, żeby nawiązać do tradycji, nawiążemy sobie również do apokryfów Starego Testamentu. Taki apokryf Ody Salomona mówią, tak jak mówi chociażby Księga Izajasza, że Maryja nie odczuwała swoich bólów podczas porodu, a wiemy, że bóle są skutkami grzechu pierworodnego, tej klątwy, która została rzucona na człowieka przez ten grzech właśnie w ogrodzie Eden. Więc widzimy tutaj to stwierdzenie, że Maryja już jest wolna od grzechu, skoro nie odczuwa jego skutków. Natomiast również ten apokryf stwierdza, że Matka Boża również została dziewicą. Tak samo mówi kolejny apokryf Starego Testamentu, który zapowiada ten moment, tak zwane wniebowstąpienie Izajasza. Ale przechodząc do ojców Kościoła, już od samego początku oni najpierw, jeśli chodzi o postawę Najświętszej Maryi Panny i w ogóle jej osobę, przeciwstawiali ją grzesznej Ewie. Bezgrzeszna Maryja jest przeciwstawiona grzesznej Ewie. Ewa zgrzeszyła, no i rodziła właśnie ludzi ku śmierci, a Maryja przez swoje posłuszeństwo zaczęła rodzić ludzi do życia. No i właśnie święty Ignacy Antiocheński, który bezpośrednio Najświętszą Maryję Pannę znał, bo był uczniem Jana Apostoła, któremu Pan Jezus powierzył swoją matkę, pisał o właśnie Matce Najświętszej jako dziewicy. Potem święty Justyn Męczennik również przeciwstawia Maryi Ewie, jak sobie to przed chwilą zrobiliśmy, i pisze, że Maryja jest dziewicą. No i tak właśnie przechodzimy sobie do III wieku, kiedy mamy stwierdzenie przez świętego Hipolita Rzymskiego, że on jako pierwszy używa w ogóle tego słowa, że Maryja jest wieczną dziewicą. Potwierdza to również także Orygenes. Potwierdza to m.in. już potem święty Atanazy. No i mamy ten dogmat dalej rozwinięty. De facto zaprzeczają tylko temu heretycy, których święty Augustyn nazywa antydikomarianitami, którzy zaprzeczali, że Maryja była wiecznie dziewicą, a pisze to już na początku V wieku. Wiecznego dziewictwa Maryi bardzo bronili m.in. tak bardzo przez protestantów promowani i kochani Euzebiusz z Cezarei i Epifaniusz z Salaminy. A więc widzimy, dogmat non-stop był rozwijany w Kościele i potwierdzany przez kolejne wieki, aż do właśnie VII wieku, kiedy to papież Marcin I na synodzie laterańskim, który wówczas cieszył się bardzo wielką sławą i uznaniem, przyznał ten dogmat Najświętszej Maryi Pannie, że każdy, kto chce być katolikiem, musi wierzyć, że Maryja jest wieczną dziewicą. Co ciekawe, w pierwszych wiekach chrześcijaństwa sobory de facto odbywały się tylko na wschodzie, ale ten synod już miał taką rangę, że rzeczywiście cały Kościół powszechny przyjął ten dogmat. Na samym Lateranie odbyło się potem 5 kolejnych soborów Kościoła w okresie średniowiecza, w tym również czwarty Sobór Laterański, który był około na 200 lat takim zwalczaniem błędów w Kościele i również promowaniem katolickiej doktryny, więc można go porównać de facto do godnej poprzedniczki Soboru Trydenckiego, który również był największym i najlepszym soborem katolickim w Kościele, ponieważ on jako jedyny de facto tak doktrynę katolicką umocnił i zwalczał błędy, które się pojawiały w trakcie reformacji, że wystarczył na 300 lat. A tak patrząc na wczesny Kościół, sobory zwoływano mniej więcej co kilkadziesiąt lat, więc widzimy, jak ten sobór musiał być po prostu dobry, że wystarczył na 300 lat, żeby wszelkie problemy, spory doktrynalne zażegnać w Kościele i przyklepać katolicką naukę.